Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Niech będą przepasane biodra wasze i zapalone pochodnie, a wy bądźcie podobni do ludzi oczekujących swego Pana. Kiedy z uczty weselnej powróci, aby mu zaraz otworzyć, gdy nadejdzie i zakołacze. Szczęśliwi owi słudzy, których Pan zastanie czuwający, gdy nadejdzie. Zaprawdę powiadam wam, przepasze się i każe im zasiąść do stołu, a obchodząc będzie im usługiwał. Czy o drugiej, czy o trzeciej straży przyjdzie, szczęśliwi oni, gdy ich tak zastanie. A to rozumiejcie, że gdyby gospodarz wiedział, o której godzinie przyjść ma złodziej, nie pozwoliłby włamać się do swego domu. Wy też bądźcie gotowi, gdyż o godzinie, której się nie domyślacie, Syn Człowieczy przyjdzie. Moi drodzy, w filmie Olivera Stone'a pod tytułem Pluton jest taka scena nocnego odpoczynku amerykańskiego oddziału w dżungli. Dowódca ustalił kolejność warty, teren odpowiednio zabezpieczono, żołnierze starali się łapać cenne chwile snu. Wierzą, że są bezpieczni, że jeden z nich czuwa. Tymczasem wartownik zasypia, a przeciwnik niezauważony podchodzi bardzo blisko. Wywiązuje się strzelanina, w jej wyniku jeden z Amerykanów ginie. Po odparciu wroga jego koledzy stoją wokoło, patrząc na martwe ciało. Wszyscy zdają sobie sprawę, że winny tej śmierci jest jeden z nich, ten, który zasnął zamiast czuwać. W życiu duchowym czujność jest także niezmiernie ważna. Mówi o tym Pan Jezus w dzisiejszej Ewangelii. Niech będą przepasane biodra wasze i zapalone pochodnie. A wy, podobni do ludzi oczekujących swego Pana, kiedy z uczty weselnej powróci, aby mu zaraz otworzyć, gdy nadejdzie i zakołacze. Szczęśliwi owi słudzy, których Pan zastanie czuwających, gdy nadejdzie. Wy też bądźcie gotowi, gdyż o godzinie, której się nie domyślacie, Syn Człowieczy przyjdzie. Być gotowym, czuwać. Chodzi o to, drodzy, by nasze czekanie na ostateczne urzeczywistnienie Królestwa Bożego uczynić radosnym i twórczym czuwaniem. Uczynić każdą chwilę swojego życia możliwą chwilą nadejścia Jezusa Chrystusa. Pan nieustannie do nas przychodzi, puka do naszych drzwi i próbuje do nich wejść. Gdy jesteśmy zbytnio często zajęci sobą, swoimi sprawami, na pewno Go będzie trudno usłyszeć. Gdy wejdziemy natomiast w siebie, wtedy dostrzeżemy Jego przyjście. Mamy więc być zawsze przygotowani na przyjście Pana, chociażby w drugim człowieku, który potrzebuje czasem naszego wsparcia, naszej pomocy, może wysłuchania.
Pan Jezus wzywa nas dzisiaj do czujności, do postawy oczekiwania i gotowości. Przypomina nam, że nie znamy dnia ani godziny Jego przyjścia. Może przyjść wcześniej, niż się spodziewamy, a może przyjść później. W związku z tym nasze oczekiwanie powinno być czujne. Właściwie rozumiana czujność wyklucza jednak strach, lęk, obsesję. Chodzi o to, aby być czujnym, gotowym, ale nie przestraszonym, aktywnym, ale też spokojnym, a nie podekscytowanym. Oczekiwanie nie powinno być bierne, lecz aktywne. Trzeba znajdować się na swoim miejscu, to znaczy wykonywać to, co do nas należy, czyli spełniać obowiązki stanu, pracując, troszcząc się o swoją rodzinę, o swoją pracę, o inne powierzone nam osoby. Trzeba nam, drodzy, nie tyle oczekiwać Pana, co zostać przez Niego zastanym przy spełnianiu zadań, które zostały nam powierzone. Pamiętam, jak zapytano kiedyś świętego Jana Bosko, co by zrobił, jakby przyszedł raptem koniec świata, a grał wówczas ze swoimi podopiecznymi w piłkę. A on powiedział ze spokojem, dalej grałbym w piłkę. On był zwyczajnie przygotowany, on czuwał na przyjście Pana. Czas oczekiwania na powtórne przyjście Pana ma być czasem odpowiedzialności i wierności, czasem wysiłku, pracy, a nie obojętności i bierności. Dzisiejsza Ewangelia przypomina, przynajmniej powinna przypominać każdemu chrześcijaninowi, każdemu z nas o gotowości na przyjście Pana. Niech będą przepasane biodra wasze i zapalone pochodnie. Na dodatek ważność tej prawdy wynika z faktu, iż wieczność każdego z nas rozgrywa się i decyduje już w naszej codzienności. Pan Jezus, aby wzmocnić ten eschatologiczny ton swoich wypowiedzi, posługuje się przypowieścią, w której podkreśla wagę czuwania. Gdyby gospodarz wiedział, o której godzinie złodziej ma przyjść, nie pozwoliłby włamać się do swego domu. Tym samym Chrystus uświadamia nam, drodzy, że czasy, w których żyjemy, są właśnie czasami ostatecznymi. Ten ostateczny wymiar życia wzywa nas, abyśmy nasze chrześcijaństwo, naszą wiarę, naszą relację z Bogiem przeżywali świadomie. Czujność zatem ma nadawać kierunek całemu naszemu postępowaniu, naszym wyborom, odczytywaniu przesłania wieczności w naszej codzienności. Moi drodzy, sztuki czuwania myślę, że najlepiej uczymy się i nauczymy na modlitwie, bo to ona pozwala nam zobaczyć pełny sens i istotę naszego życia. A cóż to jest modlitwa? To nic innego jak nasza relacja z Bogiem. Jeżeli jesteśmy z Nim w relacji, w ciągłej, można powiedzieć, ciągle się z Nim spotykamy, to wtedy zachowujemy też postawę czujności.
Do czuwania zachęcał nas sam Chrystus, kiedy zwracał się do apostołów, a za ich pośrednictwem także do nas, mówiąc: czuwajcie i módlcie się, bo nie znacie dnia ani godziny. I nie chodzi tylko o to, aby czuwać w wydarzeniach jakichś ważnych, przełomowych, ale właśnie w tej zwykłej, szarej codzienności. Czujność pomaga odłożyć na bok nasze iluzje, jakie stworzyliśmy na temat życia. Nie jest ta czujność ucieczką w jakieś fantazje, ale nakazuje wziąć życie na trzeźwo. Jest pokornym wsłuchaniem się w samego siebie, a jej autentyczność oznacza oddanie siebie Bogu ze wszystkimi swymi słabościami. Kto czuwa, nigdy tak naprawdę się nie nudzi. Czujność uczy nas takiej dalekowzroczności, dalekosiężności, właściwego spojrzenia w przyszłość. I uczy także wrażliwości na innych ludzi, której czasem może nam brakuje. Zatem czuwajmy, drodzy, i módlmy się w każdym czasie, a wtedy przyjście Pana na pewno nas nie zaskoczy.